Jak syn górnika z małego miasteczka stał się najbardziej wpływowym agentem w piłce nożnej? Nie piłkarz, nie trener, nawet nie dyrektor sportowy. A jednak kontroluje transfery wartości setek milionów euro. Negocjuje z największymi klubami Europy. Ma bezpośredni dostęp do szefów FIFA i UEFA. I kiedy największe gwiazdy futbolu potrzebują pomocy, dzwonią właśnie do niego. Teraz reprezentuje ponad 50 zawodników na najwyższym poziomie. To historia Jorge Mendesa i tego, jak został królem świata transferów. Ludzie, którzy dzierżą taką władzę jak Mendez, zwykle pochodzą z elit, ale jego początki były znacznie skromniejsze. Urodzony w 1966 roku w małym portugalskim miasteczku Caia, Mendez dorastał w rodzinie robotniczej. Jego ojciec pracował w kopalniach, matka sprzątała domy. To nie był świat luksusów, prywatnych szkół czy wakacji za granicą. To był świat ciężkiej pracy, długich godzin, małych pensji. Ale Mendez miał coś innego. Ambicje i niesamowity talent do nawiązywania relacji. Zaczął od prowadzenia małego sklepu z płytami i nocnego klubu w Porto. Nic spektakularnego, ale tam poznał młodego trenera, który trenował drużyny juniorskie. Typ był zdeterminowany, intensywny, nieustannie mówiący o taktyce. Nazywał się José Mourinho. Zostali przyjaciółmi, pili kawę, rozmawiali o piłce, o marzeniach i w końcu zaczęli pracować razem. W 1996 roku Mendez założył swoją pierwszą agencję sportową, Gestifute. Nie miał wówczas żadnych wielkich gwiazd, żadnych kontaktów na szczycie, tylko instynkt, determinację i kilku zawodników zdolnych lig portugalskich. Ale miał też Mourinho. I gdy ten w 2004 roku został trenerem Chelsea i wygrał Premier League, Mendez nagle miał bezpośredni dostęp do jednego z najbardziej wpływowych ludzi w futbolu. A to było dopiero początkiem. Sieć władzy w piłce nożnej. Żeby zrozumieć, jak wielką władzę sprawuje Mendez, musimy najpierw zrozumieć, jak w ogóle działa władza w futbolu. Jest kilka głównych graczy w tej grze i wszyscy są ze sobą powiązani. Kluby. Mają piłkarzy, stadiony, kibiców, historię. Tworzą produkt. Są emocjonalnym sercem gry, ligami i federacje. Organizują rozgrywki. Ustalają zasady. Wymierzają kary. To Premier League, La Liga, ale też UEFA i FIFA, które organizują Ligę Mistrzów i Mistrzostwa Świata. Agenci łączą zawodników z klubami, negocjują kontrakty, zarządzają karierami. Teoretycznie pracują dla piłkarzy, ale w praktyce często kontrolują cały rynek transferowy. Sponsorzy i media płacą miliardy za prawa do transmisji i reklamy. I w zamian dyktują godziny meczów, harmonogramy i coraz częściej kształt samego produktu. To podstawowa struktura, ale oto clue. Jorge Mendez jest połączony ze wszystkimi tymi węzłami. Zobaczmy dokładniej jak.
Lista klientów Mendesa brzmi jak skład drużyny gwiazd na FIFA. Cristiano Ronaldo, Bernardo Silva, Ruben Dias, João Felix, Ederson, Diogo Dalot, José Sá, Renato Sanches, Gonçalo Guedes i dziesiątki innych. Ale jego największym sukcesem był i pozostaje Cristiano Ronaldo. Mendes reprezentuje CR7 od 2003 roku, kiedy ten był jeszcze młodym skrzydłowym w Sportingu. Od tamtej pory przeprowadził go przez Manchester United, Real Madryt, Juventus, z powrotem do United, Al Nassr. Każdy transfer był spektakularny, każdy kontrakt rekordowy. Według szacunków Mendes zarobił na samych prowizjach od transferów Ronaldo około 100 milionów euro. Ale to nie tylko o pieniądzach, to o władzy. Gdy reprezentujesz najlepszych zawodników świata, kluby przychodzą do ciebie, nie odwrotnie. Chcesz Bernardo Silva? Musisz negocjować z Mendesem. Szukasz napastnika światowej klasy? Mendes ma kilku. Potrzebujesz bramkarza? Też. I nagle nie jesteś już agentem. Jesteś kingmakerem. Większość agentów ma dobrą relację z klubami. Mendes ma coś więcej. Partnerstwa strategiczne. Weźmy Wolverhampton Wanderers. Kiedy w 2016 roku klub wykupił chiński konglomerat Fosun, jedną z pierwszych rzeczy, które zrobili, było nawiązanie współpracy z Jorge Mendesem. W ciągu kilku lat Wolves sprowadzili ponad 10 zawodników reprezentowanych przez Gestifute. Ruben Neves, Diogo Jota, Raúl Jiménez, João Moutinho, Pedro Neto. Czy to był zbieg okoliczności? Nie. To była strategia. Mendes pomógł Wolves awansować z Championship do Premier League. Sprowadził zawodników, którzy przekształcili klub z przeciętniaka w solidną drużynę europejską. Ale relacje idą w obie strony. Wolves stały się miejscem, gdzie Mendes mógł umieszczać swoich młodszych klientów, rozwijać ich, a później sprzedawać z zyskiem. To samo działo się w Walencji, w Atletico Madryt, w Monaco, w Benfice. Mendes nie tylko negocjuje transfery. On kształtuje strategie transferowe całych klubów. I to daje mu potężny wpływ na europejski football. Piłkarze to jedno, ale Mendes odkrył coś jeszcze. Trenerzy są równie cennymi klientami. José Mourinho był pierwszym, ale przyszli też inni. André Villas-Boas, Nuno Espirito Santo, Marco Silva. Dlaczego to jest tak ważne? Bo trenerzy podejmują decyzje transferowe. Wpływają na to, kogo klub kupuje. A jeśli trener jest klientem Mendesa, a kilku zawodników również, no cóż, nagle masz dużo wspólnych interesów. To nie jest spisek, to biznes. Ale pokazuje, jak głęboko Mendes jest osadzony w strukturze futbolu.
W 2014 roku Jorge Mendez nie tylko negocjował transfery. Uczestniczył w spotkaniach z prezydentem Portugalii, pojawiał się na oficjalnych państwowych wydarzeniach. Miał bezpośredni kontakt z ministrami. Portugalski rząd traktował go jak ambasadora kraju, bo w pewnym sensie nim był. Ronaldo, Mourinho, Bernardo Silva, oni wszyscy byli twarzami portugalskiej piłki na świecie. A Mendez był tym, który nimi zarządzał. Jego wpływ wykroczył poza sport. Stał się częścią portugalskiej soft power. I to nie jedyny rząd, z którym miał relacje. W 2021 roku był zaangażowany w negocjacje dotyczące transferu Ronaldo do Arabii Saudyjskiej, transakcji, która była równie polityczna co sportowa. Gestifute to nie tylko agencja sportowa. To maszyna marketingowa. Mendez nie reprezentuje tylko piłkarzy na boisku. Zarządza ich markami poza nim. Organizuje sponsorstwa, negocjuje kontrakty reklamowe, buduje media profile. Ronaldo jest doskonałym przykładem. Ma ponad 600 milionów obserwujących w mediach społecznościowych. Jego marka jest warta miliardy. I Mendez jest głównym architektem tego imperium. Ale robi to też dla innych klientów. Wszyscy mają strategię PR, kontrakty reklamowe, kampanie społecznościowe zarządzane przez Gestifute. I gdy marki chcą dostępu do tych piłkarzy, przechodzą przez Mendesa. To daje mu wpływ nie tylko w piłce, ale też w reklamie, rozrywce, mediach. Ale z wielką władzą przychodzi mnóstwo kontroli. W 2019 roku Football Leaks ujawniły szczegóły transakcji Mendesa. Dokumenty pokazywały skomplikowane struktury podatkowe, offshore'owe firmy i umowy, które budziły pytania o przejrzystość. Niektórzy dziennikarze nazwali jego praktyki państwem w państwie, systemem, który działa poza zwykłymi zasadami. Mendez nigdy nie został oskarżony o żadne przestępstwo. Ale pytania pozostają. Jak to możliwe, że jeden agent ma aż taką władzę? Czy to zdrowe dla sportu? Czy nie tworzy to konfliktów interesów? UEFA próbowała wprowadzić regulacje. FIFA mówiła o ograniczeniach, ale jak dotąd niewiele się zmieniło. Ale nawet Mendez nie jest nietykalny. W ostatnich latach pojawiło się nowe wyzwanie. Piłkarze budują własne marki. Zarządzają własnymi karierami. Mają miliony obserwujących. I globalną publiczność, która czasem przewyższa publiczność klubów, dla których grają. Niektórzy nie potrzebują już agentów w tradycyjnym sensie. Mają własne zespoły prawników, menedżerów PR, doradców biznesowych. Erling Haaland, reprezentowany przez ojca. Kylian Mbappé ma swoją własną agencję rodzinną. Rynek się zmienia i pytanie brzmi, czy model Mendesa przetrwa?
Jest jeszcze jeden węzeł, o którym nie rozmawialiśmy. Kibice. Nie zasiadają w komitetach, nie podpisują umów, nie mają prawnej własności, ale mają coś, czego nie ma nikt inny. Kulturową własność. Jeśli przestaną oglądać, nie ma pieniędzy do negocjowania, żadnego wpływu do sprawowania, żadnych trofeów, które mają znaczenie. Więc tak, Jorge Mendez może być najbardziej wpływowym agentem w piłce nożnej obecnie, siedząc w centrum sieci. Ale to my jesteśmy tymi, którzy sprawiają, że ona się kręci.